Pan minister Sawicki nie chciał rozmawiać z tymi rolnikami, którzy są faktycznymi rolnikami, nie urzędnikami. Dlatego rolnicy musieli przyjechać do pani premier. Ale okazuje się, że nasi przedstawiciele, pani premier, pan minister, w momencie jak stają się dygnitarzami, tracą kontakt z terenem, z ludnością. Nie chcieli również z nimi rozmawiać dzisiaj. Dlatego postulaty swoje zostawili u pani premier. A postulaty te, moim zdaniem, są dla polskiego rolnictwa, dla polskiej gospodarki, dla Polaków rzeczą szalenie ważną, bo jest to sprawa normalnego funkcjonowania w normalnym państwie gospodarki rolnej. Otóż nie rozumiem, dlaczego minister Sawicki tak długo upierał się z uznaniem, iż szkody dokonywane przez zwierzęta zwane dzikami, które są własnością Skarbu Państwa, które się tuczą na uprawach rolników, że te szkody nie są pokrywane przez właściciela tych zwierząt, przez państwo. W społeczeństwach cywilizowanych szkodę, którą wyrządza człowiek lub jego zwierzęta, pokrywa ten człowiek. I wreszcie w dniu dzisiejszym dowiedziałem się na tej demonstracji rolników, że polski rząd przyjął do rozpatrzenia odszkodowania dla rolników za szkody spowodowane przez dzikie zwierzęta, przez dziki, których rolnicy nie mogą odstrzelić, nie mogą przepędzać, bo one są własnością Skarbu Państwa. Nie rozumiem również, dlaczego minister nie wiedział, a pani premier nie chciała się zapoznać z roszczeniami rolników wynikającymi z embarga nałożonego przez rząd rosyjski, Federacji Rosyjskiej, przez pana prezydenta Putina, bo przecież straty z tego tytułu idą w miliardy złotych. Straty roczne, są to ogromne straty. A przecież te straty, embargo, bądź co bądź, jest wynikiem działań naszego rządu. I nie rozumiem tych dyskutantów na ten temat, którzy starają się przerzucić odpowiedzialność za szkody z embarga na rolników, że racja stanu tego wymaga, że polityka Unii, że Unia nie pozwala. Dla mnie jest rzeczą oczywistą, że jeżeli Unia nie pozwala funkcjonować polskim rolnikom w sposób taki, jak powinni gospodarować jako dobrzy gospodarze, to trzeba albo do tej Unii wystąpić ze zdecydowanym roszczeniem, Albo też trzeba z tej Unii wystąpić, bo nie możemy sobie takiej tolerować, że Unia nie pozwala polskim rolnikom na gospodarowanie w ich własnym polskim państwie. To dla mnie nie do przyjęcia. A związki zawodowe, którymi kieruje pan Piotr Duda i pan Guz, mają swoje zaplecze, bądź są zapleczem partii politycznych ugruntowanych na scenie politycznej dużych partii. Natomiast kieruje pan Sławomir Izdebski OPZZ Rolniczy, dotychczas nie ma określonego, silnego zaplecza politycznego. Tym naturalnym zapleczem powinna być samoobrona, czyli ten podmiot polityczny, który był stworzony przez Andrzeja Leppera, o którym wspomina pan Sławomir Izdebski, że jest wzorem dla jego poczynań, że działania OPZZ Rolniczego są poniekąd realizacją testamentu Andrzeja Leppera, który chciał swoimi działaniami wpływać na prawidłowy, nowoczesny kształt polskiej wsi, ale takiego podmiotu nie ma. Samoobrona, nazwijmy ją lepperowska, jest rozbita w tej chwili na wiele podmiotów, drobnych podmiotów, które bazują na elektoracie samoobrony. Podmiotów, z których żaden nie dopracował się pozycji partii centralnej, wiodącej, partii, która by występowała w parlamencie. W ostatnim okresie czasu, w ostatnich 2-3 miesiącach doszło do tych spięć na linii rząd, który się wypierał rolników i rolników, którzy mieli pretensje do rządu, że rząd nie wykonuje tego w stosunku do rolnictwa, co wynika z jego obowiązków. Myślę, doszło do pewnego zrozumienia, że nie może być dwóch, trzech czy więcej partii politycznych, które grupują, które dzielą samoobronę lepperowską. Podjęliśmy działania, żeby te podmioty polityczne, większe i mniejsze, które odwołują się do elektoratu samoobrony, połączyć w jeden podmiot. I jesteśmy na dobrej drodze, że takiego połączenia dojdzie i w najbliższych wyborach już prezydenckich, a na pewno w parlamentarnych, samoobrona wystartuje jako jeden podmiot, który będzie walczył o reprezentację na urzędzie prezydenta, o reprezentację w parlamencie polskim, w Sejmie i w Senacie, a w momencie, kiedy będziemy już w parlamencie, będziemy mieli możliwość większego niż dotychczas i skuteczniejszego oddziaływania na władze polskie, na polski rząd, żeby sprawami rolników zajmował się tak, jak zajmuje się sprawami co najmniej Ukrainy. Ja w samoobronie funkcjonuję od 15-20 lat.
Samoobrona dla mnie jest wielką wartością. Nauczyłem się w niej działać w sferze publicznej. Poznałem mechanizmy władzy. Poznałem mechanizmy funkcjonowania partii politycznych i poznałem oczekiwania społeczeństwa. I chcę Państwu przekazać, że w moim odbiorze w tej chwili nie tylko polska wieś potrzebuje samoobrony, oczekuje samoobrony. Samoobrony jako ruchu społecznego, jako zachowania, gdzie bronimy swoich pozycji, swoich rodzin, swoich domów i swojego dobrobytu. Ale tej samoobrony oczekuje, moim zdaniem, całe społeczeństwo. Za wyjątkiem, myślę, środowiska bardzo wysublimowanych dziennikarzy, którzy mają inne zdanie, którzy promują partię wedle własnej oceny i własnego zapotrzebowania, to w społeczeństwie podnoszone są głosy, że społeczeństwo się musi bronić. I bez względu na nazwę partii, ta partia powinna stanowić element samoobrony przed zakusami władzy polskiej. Ale mamy w tej chwili kolejnego przeciwnika. Tym kolejnym przeciwnikiem, tym bastionem, przed którym musimy my tworzyć bastion i bronić się, to jest Unia Europejska. Na przykładzie rolników okazuje się, że dostrzegamy, iż nasze pieniądze przekazywane do Unii Europejskiej, które powinny być zwracane Polsce w sensie dotacji, subwencji, czy też innych jeszcze rozrządzeń, te nasze pieniądze nie mogą do nas dotrzeć z uwagi na to, że to, co wolno rolnikom niemieckim, francuskim, tego nie wolno polskim. Tam, gdzie na przykład dla zakładów państw wiodących Unii Europejskiej można czynić dotacje z budżetu określonych państw, w Polsce tego nie można robić. Ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której nie można dotować polskich rolników, którzy ponoszą ogromne straty na skutek politycznych decyzji Unii Europejskiej. Ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której przy równości wszystkich podmiotów w Unii Europejskiej rolnicy polscy mają dotacje do hektara znacznie niższe, wynoszące czasami nawet 1/4 tego, co otrzymują rolnicy europejscy. I przed tym wszystkim wymagana jest samoobrona. I taką samoobronę, do takiej samoobrony w swojej działalności ja również zmierzam z kolegami. Chcemy założyć podmiot, który byłby partią, którą społeczeństwo przyjmie jako partię Narodową, partię polską, partię, która interesy narodowe stawia sobie za cel swojej działalności. No nie mogę już na wino i dalej już nie mogę.